Słowami na stadionach dumnie unosimy szale. Wielu ludzi za swą pasję dziś siedzi w kryminale. Kibole, margines, inne temne epitety chcą nas zniszczyć. Nie mogą, bo raz mielić priorytety. Spójrz na lotniska, autostrady i ulice. Niespełnione obietnice, najważniejsi kibice. Medialna krucjata jak zaraza się rozrasta. Widzisz CBS, wbija dziś do twego miasta. Kibic jest gangsterem, kibic jest dealerem, społecznym marginesem, intelektualnym zerem. Zamiast kary grzywny, lepiej dajcie dożywocie za odpaloną racę albo transparent na płocie. Bo odbierajcie barwy z klubu, wycofajcie flary. Na stadionach niech zagości jednolity kolor szary. Niszczycie polską piłkę, ale z nami ciężka walka. To my kibole, czyli stadionowa marka. Doping, oprawy, pasja, wierność i oddanie. Kary, nagonka i kolejne zatrzymanie. Płynie to hasło przez stadiony i dzielnice. Niespełnione obietnice, pomawiają kibice. Doping, oprawy, pasja, wierność i oddanie. Kary, nagonka i kolejne zatrzymanie.
Co innego widzieliśmy w rzeczywistości, co innego słyszeliśmy z mediów i to niestety już sprawiło, że czujemy się jako obywatele troszkę jednak szykanowani i mimo wszystko no, nie można zaufać do końca. No, przygotowaliśmy tutaj we współpracy z Fundacją Republikańską projekt ustawy, która jest bardzo racjonalna, nie jest właśnie jakaś po prostu wymyślona przez osoby, które nie znają tego życia stadionowego. Chcemy zmiany ustawy o bezpieczeństwie imprez masowych w takim celu, aby no to prawo było dostosowane do rzeczywistości. To jest jeden z najważniejszych punktów prawa. Między innymi, żeby zlikwidować alkohol. Sejm nie wiadomo dlaczego, Platforma Obywatelska nie wiadomo dlaczego chce wprowadzić. Nie rozumiemy tego, jeśli kibice są takimi bandytami i po prostu trzeba, jeśli ktoś zajedzie kibica, to się nic nie dzieje złego i z drugiej strony chce kibicom dawać alkohol. Dlatego to jest jeden z naszych postulatów. Z drugiej strony właśnie chcemy zachować jakikolwiek charakter trybun, czy między innymi wzorować się na państwach skandynawskich w kwestii pirotechniki, czyli w taki sposób, że bierzemy odpowiedzialność za pirotechnikę, ale mimo wszystko chcemy, aby to zostało Jeśli wielokrotnie Kanał Plus, tam czy nawet Eurosport pokazywało obrazki z polskich stadionów, no było to jakąś chlubą, no nasi piłkarze, nie ma co ukrywać, nigdy jakąś specjalną chlubą nie byli naszego kraju, nie rozsławiali, bo może oprócz naszych piłkarzy Lecha czasem, ale to i tak w porównaniu z tego, jaką sławę przynosiliśmy my kibice, no to jest znikoma sprawa.
Płynie to hasło przez stadiony i dzielnice, niespełnione obietnice, tematem kibice. Ważne są wyniki, ważne są portfele. Ręka myje rękę, nietykani przyjaciele. To walka z wiatrakami, legalni przekręciarze. Nic nie dają nasze akcje, ogólnopolskie prace. Za odpaloną racę napływ do związkowej kasy. Gdy w zamian łapiesz za nas dużą grzywnę i zawiasy. Na piłkarskiej mapie świata coraz niższe notowania. Kibicowsko mało kto na świecie nas dogania. Lecz przyjdzie taki dzień, że ktoś spojrzy wam na ręce. Pod siedzibą WWA cała Polska złoży wieńce. Póki co wojna trwa, o takich stadionach marzę. Jak Polska zobaczyła Bydgoszczy na pucharze. Chodzi ultrasi, nikt tej pasji nie ugasi. I pyski na glebę, jeśli coś wam nie pasi. Jeszcze rok i zobaczysz finał rządowej wtopy. 2-0-12, Mistrzostwa Europy. Doping, oprawy, pasja, wierność i oddanie. Kary, nagonka i kolejne zatrzymanie. Płynie to hasło przez stadiony i dzielnice. Niespełnione obietnice, tematem kibice. Doping, oprawy, pasja, wierność i oddanie. Kary, nagonka i kolejne zatrzymanie. Płynie to hasło przez stadiony i dzielnice. Niespełnione obietnice, tematem kibice. Gdzie pieniądze chodzi bramka, a was wściekłość żera, cała Polska ujrzała. Życiorys Szechtera, stadionowi patrioci bohaterów wspominają.
Jesteśmy karani za wyrażanie naszych poglądów, za transparenty patriotyczne, które się pojawiają. Nie wiem, ostatnio w Bełchatowie my byliśmy, pojawił się transparent Chwała bohaterom września, delegat go kazał ściągnąć. No, nie wiem, uważamy to za po prostu jakieś haniebne, że w naszym kraju nie możemy demonstrować naszego patriotyzmu i wyrażać naszych poglądów, ponieważ jesteśmy za to karani, ścigani, jeżdżą cały czas. Tu się dużo osób pytało, skąd my mamy na to pieniądze, a ja się pytam, skąd mają pieniądze na nieoznakowane radiowozy, które cały czas krążą gdzieś tutaj za nami.
Skąd macie pieniądze?
Pieniądze <laughs> mamy z naszych składek. Ogólnopolski Związek Stowarzyszeń Kibiców jest organizatorem tej inicjatywy.
Że skończyło się.
No, są kilka osób z Legii Warszawa, I tutaj przede wszystkim jesteśmy my z Poznania, czyli tak jak była ta inicjatywa Tóskobusa, że w każdym mieście przejmują miejscowi kibice, tak było w Łodzi, tak dzisiaj my licznie się zbieramy, no i pokazujemy, że nie jesteśmy jakimiś zwierzętami, skoro możemy kibiców Legii Warszawa tutaj przyjąć do naszego miasta i możemy razem walczyć o słusznej sprawie, czyli o lepszą przyszłość naszego kraju między innymi, bo nie chodzi tylko i wyłącznie o stadiony, ale też chcemy, aby ta władza, która w wielu, wielu kwestiach nas zawiodła, aby jednak się w jakiś sposób poczuła to i najlepiej się zmieniła.
I wyeliminowanie alkoholu poprawi jednak stan, no nie wiem, może zacznę wtedy chodzić na te mecze, o tak.
No ale wiesz, z jednej strony właśnie obecny rząd twierdzi, że to właśnie ci kibice, którzy tutaj zbierają te podpisy, właśnie są zagrożeniem. Jak ty to odbierasz?
No, gdybym odbierała, że oni są zagrożeniem, to raczej nie podpisałabym tej petycji.
Okej, czy możesz się przedstawić?
Justyna Tatarska.
Jesteś z Poznania?
Nie.
A skąd mogę zapytać?
Wszystkie w Niemiec.
A studiujesz w Poznaniu czy studiujesz?
Tak, studiuję w Poznaniu.
Dziękujemy wam.
Okej, dzięki.
Dziękujemy.
Przepraszam, co was przekonało, żeby podpisać się pod tą petycją?
No może właśnie ta kwestia, żeby ograniczyć alkohol na stadionach.
Myślałeś, rozrabiałeś, dzisiaj o tym zapomniałeś. Myślałeś, rozrabiałeś, dzisiaj o tym zapomniałeś. Już niedługo to się zmieni,
Jak najbardziej.
Pakowa?
Na wybiegi.
Na wybieg proszę.
Dziękuję bardzo.
Teraz jeszcze koziołka Matełka, można zatańczyć.
Przepraszam, tak
Przychodziłam akurat tutaj, kibice mnie zaczepili. A chodzi o to, że po prostu dużo obiecuje, a tak naprawdę nic nie działa.
Także zakładając pani koszulkę, solidaryzuje się właśnie z kibicami.
Tak, Dokładnie.
właśnie.
Żeby rozdawać ulotki, jest nas tutaj zupełnie wystarczająco. Nie chodziło o to, żeby robić jakieś specjalne zbiegowisko, tylko o to, żeby dystrybuować w sposób efektywny ulotki i pokazać nasz protest.
No, myślę, że warto wspierać takie akcje, że jednak to piwo na stadionach nie jest potrzebne, że to zwiększyłoby nasze bezpieczeństwo.
Nie niedziela, moje sny.